Beata Kozidrak, niezapomniana liderka legendarnego zespołu Bajm, po raz kolejny znalazła się w centrum uwagi, tym razem jednak nie z powodu swoich spektakularnych występów na scenie, ale z powodu trudności osobistych, które zmusiły ją do chwilowego wycofania się z życia publicznego. Od momentu, gdy Beata zniknęła z mediów społecznościowych na ponad miesiąc, jej fani byli w niepewności, czekając na jakiekolwiek informacje o jej stanie. W końcu, w jednym z wpisów na Instagramie, artystka podzieliła się emocjonalnym przesłaniem, które wyciskało łzy z oczu wielu jej wielbicieli. Wszystko zaczęło się od kłopotów zdrowotnych, które wystąpiły pod koniec ubiegłego roku. Zmuszona do odwołania dwóch koncertów, Beata Kozidrak zniknęła z mediów, co wzbudziło niepokój nie tylko wśród jej fanów, ale także w całym polskim showbiznesie. Nie spodziewano się, że legenda muzyki pop w Polsce, która przez dekady zachwycała swoją charyzmą i niepowtarzalnym głosem, będzie zmuszona na dłużej odstawić mikrofon i zmierzyć się z problemami zdrowotnymi. Wkrótce zaczęły pojawiać się plotki o zawieszeniu jej kariery, co jeszcze bardziej pogłębiło smutek jej wielbicieli. W emocjonalnym wpisie, który pojawił się na jej profilu, Kozidrak ujawniała, że jej powrót na scenę i do życia publicznego nie będzie łatwy. Artystka zwróciła się do swoich najwierniejszych fanów z prośbą o cierpliwość i wsparcie w tych trudnych chwilach. Przeprosiła za swoją nieobecność, tłumacząc, że potrzebowała czasu, aby się wyleczyć i wrócić do pełnej formy. Czekamy, napisała, co z jednej strony wyrażało jej nadzieję na rychły powrót, a z drugiej pokazywało, jak ważne dla niej są relacje z jej publicznością. Beata Kozidrak nie tylko poprosiła o zrozumienie, ale także wyraziła wdzięczność za nieustającą miłość i wsparcie, które otrzymywała przez wszystkie lata swojej kariery. To, co wydaje się najważniejsze w tej sytuacji, to fakt, że Kozidrak nie zniknęła na zawsze, ale na moment potrzebny do odzyskania zdrowia. Jej fani, którzy przez lata przywiązali się do jej muzyki, jej wizerunku i jej osobowości, teraz z jeszcze większą determinacją gotowi są jej pomóc. Widać, jak wielką rolę odgrywa w tej chwili społeczność fanów, która jest gotowa wesprzeć ją w trudnych chwilach. Dla wielu osób Beata Kozidrak jest nie tylko ikoną polskiej muzyki, ale także osobą, która przez swoją autentyczność i odwagę zjednała sobie szereg wiernych admiratorów. Nie ma wątpliwości, że jej powrót będzie momentem pełnym emocji, zarówno dla niej, jak i dla jej publiczności. Choć jej zniknięcie na jakiś czas mogło wywołać smutek, to teraz ta sama społeczność, która przez lata śledziła jej karierę, jednoczy się w oczekiwaniu na jej powrót. Beata Kozidrak, jak nigdy wcześniej, ma teraz okazję poczuć, jak silne są więzi między nią a jej fanami.
Wspólne przeżywanie trudnych chwil tylko utwierdza ją w przekonaniu, że warto walczyć o swoje zdrowie i powrócić na scenę tam, gdzie jej miejsce, gdzie czeka na nią cała Polska. Fani, którzy czuli się nieco porzuceni przez ten czas jej nieobecności, teraz z jeszcze większą siłą oczekują na dzień, w którym Beata Kozidrak ponownie stanie na scenie, by zaśpiewać swoje największe przeboje. Wzajemne wsparcie między artystką a jej publicznością nabiera teraz szczególnego znaczenia. To pokazuje, że prawdziwa więź między artystą a jego fanami nie kończy się na muzyce, ale trwa także w chwilach, gdy jeden z członów tej relacji zmaga się z trudnościami. W obliczu takich wyzwań, zarówno Beata, jak i jej fani, mogą być pewni, że wkrótce znów spotkają się na scenie, wznosząc wspólny okrzyk radości i wzajemnego wsparcia.